Wydaje ci się, że jeszcze nie jesteś wystarczająco ładna. Wydaje ci się, że jeszcze nie jesteś wystarczająco zgrabna. Albo może już jesteś na coś za stara, albo jesteś na coś kompletnie za młoda, jeszcze nic nie umiesz. Za każdym razem przypomnij sobie o Magdzie Gessler! Madzi! Madzi! I teraz każdy, kto słuchał mnie na słuchawkach, ma dosyć tego odcinka. Czołówka. Madzia of Madzia, nasza swawolna meduza, nasze tuściutkie masełko, nasza kluseczka śląska, nasza zadziorna szyneczka, nie? Madzie lubimy. No jak? Kto nie lubi Madzi? Wszyscy lubią Madzię. Lubimy jej doczepiane loki, jej niezliczone szale, jej bransoletki, jej wisiorki, buty na koturnach, z których zawsze wystają dwa paluchy i wszyscy się zawsze zastanawiamy, czy te koturny ją utrzymają. I tak supportuję ją w tym odcinku. Nie wywal się, Magda! Nie wywal! Bawi nas, kiedy Magda tańczy i śpiewa, bo przypomina nam taką ciocię na weselu, która wypiła za dużo parę drinków i zaczyna robić z siebie pośmiewisko, ale ona o tym nie wie, więc ona też się świetnie bawi. Podnosi spódnicę do góry i macha piersiami do 12-letnich chłopców, myśląc, że to jest sexy. I taka jest Magda, taka jak taka nasza ciocia z wesela, no po prostu. Ciocia z wesela! Ja będę taka na starość, zobaczycie. A jak? Będę Magdą Tak, chciałabym. Chciałabym przynajmniej zarabiać tyle, co ona. Madzia jak wpada do restauracji, to jak k***a mafia po haracz, nie? Zmieniać tu wszystko! Pani Magdo, ale my nie mamy pieniędzy w tej restauracji na nowy sprzęt, dlatego bankrutujemy. Mnie to obchodzi, Moim zdaniem, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, ale moim zdaniem w Magdzie Gessler najbardziej lubimy to, jak ona samą siebie lubi. To jest właśnie różnica, która dzieli ciebie od Magdy Gessler. Nie znajomości, nie pochodzenie, nie miejsce urodzenia, nie pieniądze, tylko poczucie własnej wartości. Tylko to i nic innego dzieli cię od sukcesu, dzieli cię od bycia kimś takim jak Magda Gessler. <laughs> Się tak wzruszyłam tym moim wywodem o nas, kobietach. To nie twój wygląd determinuje to, kim jesteś. To nie twoje pochodzenie, czy twój tata ma znajomości, czy ich nie ma. Nie ma to znaczenia. To twój osobisty charakter, charyzma, temperament i wiara w swoją osobę powoduje, że masz szansę dojść do czegoś w życiu. Justyna Steczkowska poszła do szansy na sukces, nie znała piosenki, trochę pofałszowała, nie umiała jej zaśpiewać, zeszła ze sceny, generalnie ząg. Jeden z najgorszych występów w szansie na sukces. Co zrobiła Justyna Steczkowska? Schowała się pod ziemię, uciekła, powiedziała: Te programy są takie okropne, one niszczą ludzi. Nie, Justyna Steczkowska poszła do tego programu raz jeszcze i zaśpiewała tak, jak nikt inny. Nie poddała się. I na koniec, wisienka na torcie, nasz ukochany prezydent Andrzej Duda. No tak, bo go Kaczyński wypromował, bo Kaczyński go postawił na stanowisko. Przecież gdyby nie Kaczyński, to nie byłoby Andrzeja Dudy. To Andrzej Duda swoją osobowością, swoim temperamentem, swoją charyzmą, swoją gadką po prostu musiał przekonać tak trudnego przeciwnika, tak trudną osobę, jaką wydaje nam się, że jest pan Jarosław Kaczyński. Andrzej Duda już w sobie musiał posiadać gen zwycięzcy. To on, a nie Kaczyński, musiał jeździć od miasta do miasta, od spotkania do spotkania po całej Polsce i wszystkim ręce ściskać i tłumaczyć, jakim będzie prezydentem, przekonywać do siebie, aż przekonał do siebie ludzi. Kto by pomyślał w czasach, kiedy oni kandydowali na prezydenta, że to nie Bronisław Komorowski będzie po raz drugi prezydentem Polski. Kto to był Andrzej Duda? Nikt typa nie znał. Nikt typa nie znał. Okej, część ludzi zagłosowała na Andrzeja Dudę, bo zagłosowałaby na PiS. To tak samo część ludzi zagłosowała na Bronisława Komorowskiego, bo zagłosowałaby na PO. Natomiast sam z siebie typ musiał mieć wewnętrzną motywację, musiał sam z siebie wiedzieć, że jest wart tego, co ma, co osiągnął, że jest w stanie to udźwignąć i nie wystraszyć się sukcesu. Tak jak nie boi się sukcesu Magda Gessler, tak jak nie boi się sukcesu Justyna Steczkowska. Każdy mój błąd to tak naprawdę jest mój sukces. To jest trudne, ja wiem, ale może jeżeli ty i ja popracujemy nad swoją osobowością, żebyśmy byli właśnie tacy, co? <laughs> A czym ja jestem gorsza od jakiejś Magdy Gessler? Czym ja jestem gorsza od jakiejś Justyny Steczkowskiej? A czym ty jesteś gorsza od Andrzeja Dudy? Urodziliśmy się w tym samym kraju, mówimy w tym samym języku, tylko jedni wierzą w siebie bardziej od drugich, dlatego bądź jak Magda Gessler, uwierz w siebie pomimo wszystko. Chyba mam pchły. No nic. Jeżeli podoba Ci się filozofia pewności siebie, to udostępnij ten filmik dalej. Może komuś pomoże, może komuś się przyda. Pa!